Dobry wieczór, Klaudia.
Dobry wieczór.
Dzisiaj ważny dzień przede wszystkim dla Dody. Powiedz, jakie tobie emocje towarzyszą?
No dla mnie to jest e, taka postać, którą gdzieś bardzo podziwiałam i jak stawałam na czerwonym dywanie, zastanawiałam się, co trzeba mieć, żeby e, przez tyle lat e, mieć tak ogromny sukces, co jest taką składową, bo mm, pewne gwiazdy się pojawiają, są, mają swoje pięć minut, znikają, a to jest taka postać w showbiznesie, która jest od zawsze i jest bardzo widoczna.
Mhm.
I dla mnie to jest niezwykłe. Ja się fascynuję tworzeniem marki osobistej. Ona jest niezwykłą marką osobistą. I to jest taki no, no naprawdę niesamowity przykład tego, jak można się utrzymać przez tyle lat i nie schodzić i mieć cały czas tą rzeszę fanów. E, Oczywiście towarzyszącym temu różnym skandalom, które wiadomo, że one są gdzieś tworzone na potrzeby. Ja jestem nią jako postacią bardzo zafascynowana.
Czy myślisz, że na tym naszym polskim showbiznesowym rynku jest ktoś taki, o którym też mógłby powstać tego typu dokument? Taka mocna postać?
Myślę, że dużo jest takich mm, ciekawych osób, natomiast ona jest tak barwna, e, tak kolorowa, kontrowersyjna, e, nie, nie, nie trafiająca też jakby dla, dla każdego, wzbudzająca e, emocje i zainteresowanie. I to jest niesamowite, bo, e, bo trzeba mieć różne tam elementy w swojej karierze i osobowości, e, oprócz talentu, żeby, żeby stać cały czas na tym czerwonym dywanie i żeby chciano o tobie zrobić film.
Mhm. To prawda. To prawda, tak w superlatywach się wypowiadasz o Dodzie, ale tak naprawdę ty też zbudowałaś bardzo silną i stabilną markę osobistą, która jest już pracą na pełen etat, tak jak sama wspominasz. Jak myślisz, e, jakie czynniki tobie pomogły być tak silną na rynku influencerskim?
Ja myślę, że taka konsekwencja i to, że ja jestem pracowita, bo zawsze mówię, że często nawet um, wiele osób zaczyna, ma ogromny talent, ale ta droga jest długa, kręta, wyboista i mam poczucie, że gdyby tak postawić wiele osób, które chciałyby być na moim miejscu, na miejscu gwiazd, którym się udało, ale nie mają tyle zaparcia, tyle siły, e, odwagi i, e, i nie, nie byłyby w stanie zmierzyć się z różnymi rzeczami, których oczywiście nie widać. To wiele osób by nawet nie chciało podjąć się tej podróży tą, tą drogą, bo by po prostu nie dali rady.
Mhm. A co sądzisz o tym, że twój ukochany Oskar teraz też chce być influencerem i powiem, że skutecznie?
Czy on chce? Ja nie wiem, czy on chce. On został zmuszony, bo uważam, że jest niesamowity, ma ogromną wiedzę, E, świetnie to robi i bardzo długo go namawiałam.
Okej.
Jestem z niego ogromnie dumna. Uważam, że ma tyle do powiedzenia, do przekazania e, i mam nadzieję, że gdzieś w swoim życiu, którym ma bardzo dużo pracy, swoich takich biznesowych tematów, e, znajdzie tą chwilę, żeby systematycznie tym swoim odbiorcom, tej silnej grupie, którą sobie buduje, no, dawać to, co, co po prostu przy, swoją wiedzę, to, co, co, co po prostu spowodowało, że, że też osiągnął taki sukces. No, uważam, że mało jest takich osób, które realnie mają e, możliwość podparcia e, swoimi e, zasługami tego, co zrobiły i sprzedać te wszystkie triki, informacje o życiu, jak tworzyć biznes. No, uważam, że jest mało, więc ja trzymam e, mocno kciuki, żeby po prostu e, miał to zaparcie i czas, żeby, żeby to dalej robić.
Uczysz się od najlepszych, czyli od ciebie, jak zaistnieć w tej przestrzeni internetowej?
<laughs> Trochę tak, trochę tak, trochę ja go wdrożyłam. Natomiast on świetnie sobie radzi, on ma wyczucie, on wiele lat pracował w kampaniach, wie, jak wszystkie narzędzia w internecie powstają, wie, jak to robić, więc no, też za dużo szkoleń tak naprawdę nie musiał, więc bardzo, bardzo lekko mu to przychodzi, więc super, no.
Mhm. Mhm.
Oby, oby wytrwał w tym, bo, bo byłaby ogromna strata. Uważam, że się go wspaniale słucha.
Też tak uważam, osobiście śledzę.
O, cudownie.
E, <laughs> Wy tak humorystycznie pokazujecie wasz związek, ale tak poważnie całkiem chciałam zapytać, co jest fundamentem takiego udanego związku i waszą prywatną receptą na to, żeby tworzyć taki duo, takie duo?
No bo my się bardzo lubimy.
Mhm.
Myślę, że to jest to, że my się e, oprócz oczywiście bardzo kochamy, my się bardzo lubimy. E, Mówię o tym, bo często widzę wśród swoich znajomych pary, które są razem, a się nie lubią. To jest takie dziwne.
Prawda.
I, i po prostu to jest mój najlepszy przyjaciel i nam się spędza wspaniale czas i mamy do siebie ogromny szacunek. I ten szacunek w związku też powoduje, że no wiadomo, że każdy z nas jest zupełnie inną jednostką i ma różne zdania, natomiast nawet jak się nie zgadzamy, ja jestem zła, to z, z tej miłości i z tego, że on jest moim najlepszym przyjacielem, wkurzam się, ale mamy ogromny szacunek. Potrafimy ze sobą rozmawiać. Chyba ta rozmowa i ten um, takie poświęcenie swojej uwagi jest takim kluczem do tego. Oprócz tego staramy się sobie tak wygospodarować czas, którego no, mamy mało. Mamy dzieci, mamy swoje firmy, ale zawsze jemy śniadanie razem, zawsze Mamy piątki, w których, ja to się śmieję, spędzamy randki, czyli nawet po prostu oglądamy filmy, ale jesteśmy pod kocem, odpalamy sobie kominek i, i po prostu to są nasze rytuały, które budują naszą więź.
Mm. Mhm. Super się tego słucha i super się to ogląda. W walentynki Oskar zaskoczył cię kroplówką miłości, tak <laughs> mogę to nazwać. Widziałam to zaskoczenie na twojej twarzy. Czy to oznacza, że mimo upływu czasu on wciąż potrafi cię tak mocno zaskoczyć?
Zaskakuje mnie cały czas. On ma bardzo fajne pomysły. Też mimo tej takiej stabilizacji, którą widzimy u niego w internecie, kiedy się pokazał, to on jest bardzo podobny do mnie, czyli jest takim szalonym wariatem, bardzo spontaniczny i zaskakuje mnie bardzo często.
Okej.
Nawet w takich rzeczach, których nie pokazujemy, nie widzimy, ale no, cały czas pracuję nad, nad, nad tą naszą relacją i nigdy się nie nudzimy, naprawdę nie nudzimy się.
Mhm.
I dla mnie, jak zazwyczaj pytam, o czym ja marzę, co jest dla mnie takie najważniejsze, to to, żeby, żeby zawsze tak było. Po prostu nie chcę niczego więcej, bo życie różnie może płynąć, ale żeby utrzymać to, to jest chyba takie moje największe marzenie, żeby się nic nie zepsuło.
Mhm.
No, pracujemy nad tym. Uważam, że związek to też jest praca, kompromisy, słuchanie siebie, ale no przede wszystkim też praca, bo każdy jest inny.
Ostatnie pytanie. On cię zaskoczył kroplówką? E, dobra, już nie będzie ostatniego pytania. Ja więc wam życzę, żeby tak faktycznie było już do końca waszych dni i dziękuję pięknie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pa.